Pewien polityk e, firmujący e, działalność sprzeczną z prawem, która miała miejsce parę lat temu, e, w, którą prowadziły ówczesne władze Prawa i Sprawiedliwości, pod wpływem histerii, która miała miejsce na całym świecie, e, został poszkodowany. E, I teraz wszyscy z obozu pisowskiego stają w jego obronie. Uważam, że to jest bardzo nierozsądne z kilku przyczyn. Po pierwsze dlatego, że ten człowiek i ta polityka, którą prowadził Prawo i Sprawiedliwość, jest ogromnym obciążeniem dla Prawa i Sprawiedliwości. Prawo i Sprawiedliwość właśnie straciło głosy przez prowadzenie takiej głupiej polityki, jak ta polityka odbierania praw obywatelskich, która i wprowadzania do obiegu sprzecznie z prawem pewnych preparatów, które są szkodliwe dla zdrowia i które doprowadzi, i polityka, która zaowocowała setkami tysięcy nadmiarowych zgonów. I jest to jedna z wielu, z wielu błędów Prawa i Sprawiedliwości, takich jak Piątka dla Zwierząt, stosunek do Unii Europejskiej, K P O, inne takie rzeczy. I teraz ci politycy z Prawa i Sprawiedliwości, którzy powinni zostać wyrzuceni na śmietnik historii, bo oni nigdy więcej nie znaleźć się w polskiej polityce, dzisiaj są wyciągani przez publicystów Prawa i Sprawiedliwości na sztandary i mówieni, nasz biedny bohater został poszkodowany. I oczywiście ja jestem przeciwny temu, żeby prowadzić jakiś terror indywidualny, bo to jest patologia, która psuje państwo. Każdy wchodzenie w działalność terrorystyczną, takie lincze, jest to szkodliwe dla struktury państwa i narodu. Tym człowiekiem nie powinni się zajmować ludzie na ulicy, tylko nim się powinien i innymi politykami Prawa i Sprawiedliwości, którzy są odpowiedzialni za taką szkodliwą dla Polski i Polaków politykę, powinny zająć się niezawisłe, prawdziwe sądy. Ale oczywiście się nie zajmują, bo dzisiaj rządzi klika polityczna lewicy i pseudoliberałów z Platformy Obywatelskiej, która zamiast ścigać realne um, łamanie prawa przez polityków Prawa i Sprawiedliwości, to ściga niewinnych polityków Prawa i Sprawiedliwości, którzy działali w naszym interesie. Zamiast stawiać tych, którzy łamali prawa obywatelskie i wprowadzali do obrotu szkodliwe dla zdrowia substancje, to stawia przed sądem tych polityków, którzy sprowadza, wprowadzali um, narzędzia takie jak Pegasus, które pozwalały walczyć z zorganizowaną przestępczością, albo dawali z Funduszu Sprawiedliwości wozy strażackie strażakom, żeby gasili pożary. E, a dlaczego tak robi Platforma Obywatelska? Bo Platforma Obywatelska razem z PiSem w tą szkodliwą antypolską działalność była zaangażowana i w ręk-, rączka w rękę wprowadzała te wszystkie łamiące prawo i sprzeczne z nauką przepisy, które były efektem histerii, której celem było to, żeby sobie zarobiły jakieś korporacje, które dzięki wprowadzeniu tej szkodliwej polityki doprowadzono do bankructwa małe i średnie przedsiębiorstwa i e, ich majątek mogły sobie teraz za darmo, za grosze przejąć globalne korporacje. E, I powiem szczerze tak, ważne, e, że nie wolno dać się sprowokować, bo to może być prowokacja, której celem jest e, w, skłonienie Prawa i Sprawiedliwości do poparcia przepisów, które są wymierzone w prawa obywatelskie, a które chce na pewno wprowadzić obecna klika rządząca. Nie, nie wolno się da na to nabrać. Nie wolno nabrać się na to, że znowu na sztandary są wciągani skompromitowani politycy, którzy doprowadzili do klęski wyborczej Prawa i Sprawiedliwości w ostatnich wyborach, bo Prawo i Sprawiedliwość, żeby wrócić do władzy, to po prostu musi się odciąć od tych polityków i e, e, zainwestować w polityków, którzy są nowi. Doskonale to pokazuje przykład Nawrockiego, bardzo dobra inwestycja. A tych, którzy byli skompromitowani, trzeba po prostu odesłać do lamusa. Dla nich w polskiej polityce po prostu nie ma, nie ma miejsca. A kiedyś na pewno będzie trzeba rozliczyć przed sądami wszystkich tych, którzy byli odpowiedzialni za wszelkie działania. I tych z obozu Platformy Obywatelskiej, którzy łamią dzisiaj konstytucję, ustawy i umowy międzynarodowe, na chama to robią, i tych, którzy w ramach tej globalnej histerii też łamali polskie przepisy, polskie prawa i odbierali Polakom prawa i, i wolności obywatelskie.